Jak kochać kogoś z nerwicą lękową? Przez ponad 5 lat miałem nerwicę i chyba najlepsze pytanie to jest właśnie do ciebie.
Do mnie. Tak myślałam, że od razu oddalisz to od siebie, żebym ja od razu powiedziała, jak ciebie kochać było przez ten czas.
Tak. <laughs>
Wam się wydaje, że ta osoba was mniej kocha. To jest dziwne, bo wy kochacie tą osobę tak samo. Przez długi, długi czas miałam wrażenie, że Kamil przy tej nerwicy mnie mniej słucha. On był tak jakby mniej obecny. Tym samym ja miałam wrażenie, że mnie mniej kocha, no bo daje mi mniej uwagi, na którą tak jakby zasługuje.
Kiedyś powtarzałaś mi chyba coś z 3 razy i potem powiedziałaś, kurczę, to już chyba nie ma sensu, żebym ci to czwarty raz powtarzała, przecież ja ci to mówiłam. No bo faktycznie, jaki był sens? No ja wiedziałem, że ty mi to mówiłaś, ale nie pamiętałem kompletnie nic z tego. I to było przykre dla dwóch stron.
I plus pamiętam, że mnie irytowały sytuacje, w których na przykład gdzieś byliśmy, bardzo mi na jakimś spotkaniu zależało, nigdy nie było wiadomo, czym z tego wyjścia nagle nie wyjdziemy. Pytanie było ważne. Jak?
Jak kochać kogoś z nerwicą?
Jak kochać? Tak samo, po prostu tak samo, tylko trzeba mieć więcej cierpliwości, trochę też odwagi i zaangażowania. Mieć to z tyłu w głowy, że ta osoba nie chce źle, nawet jeżeli tobie się wydaje, że ona coś robi źle wobec ciebie. To jest coś, nad czym ona tak jakby nie do końca panuje, ale jakby mogła panować, to na pewno by tego nie zrobiła tak, żeby ta osoba bez tej nerwicy, ten partner się źle czuł. Więc po prostu tak samo z większą dozą miłości i cierpliwości i troski i tyle. Chcesz coś powiedzieć?
Tak, cieszę się, że mamy... O, dziękuję ci bardzo. Cieszę się, że mamy to już za sobą. I dobra robota. Dziękuję.
Trzymamy za was wszystkich kciuki, żebyście wy też z tego wyszli i żebyście mieli kogoś, kto wam da wsparcie.
Wsparcie. Nie oceni, będzie po prostu.